Czternasta kolejka Tauron Hokej Ligi G K S Katowice kontra J K H G K S Jastrzębie. I na... jak należy pierwsza guma na tafli i na kiju Patryka Wajdy. Jastrzębianie wrzucili krążek do... Tam powalczy o krążek Marklund, Miarka. Jastrzębianie, Marej nie musiał interweniować, ale jeszcze Zając. Zając odwrócił się i Marej odbija krążek. Jeszcze wymieniają pozycję Jastrzębianie. Kolusz do boku, Bagini, Marej. Koponen, Vartinen. Vartinen ponad poprzeczką, chodzą odważnie z kontrą. Jarosz. Jarosz spod bandy. Isaka, Vartinen ma trochę miejsca. Aleksi Vartinen, Miarka odbija mu krążek. Sokaj, niedokładne zagranie Katowiczan, ale Cook znalazł się tam. Monto. Vartinen, uderzenie Miarka do boku. Rusza w kierunku bramki Mareja, wraca za nim Monto, Starzyński, Starzyński i Marej. Celebruje rzut krążka, ostatecznie wypadł krążek z ręki arbitra. Martiszka. Przed bramkę Monto i gol! Jona Monto pozostawiony przed Maciejem Miarką, zrobił jeszcze zwód i skierował gumę do bramki J K H G K S-u Jastrzębie. Pozostawiony zupełnie bez opieki. Zasnęła jakby ta defensywa Jastrzębian. I pierwszy gol. Vartinen wpróbował do Koponena. Sokaj. Bepierszcz przed bramkę, Pasiut. Klepali Tadeusz Bepierszcz. Zjechał do środka, oddał Pasiutowi. Pasiut obok bramki. Macieja Miarki. Dobry, dobry bramkarz musi mieć też trochę szczęścia. W odpowiedzi Kolusz. I ma Kostek. Dobre podanie, uderzenie Arraka i gol! Jeden do jednego, pokonany Marej. Robert Arrak. Przytomne wycofanie krążka na wolne pole. Arrak zrobił nawrót, pociągnął z nadgarstka i pokonany Marej jeden do jednego. Maciaś, zbity krążek Hitosato obok bramki Macieja. Szpirko wygrał wznowienie Szpirko. Na czworoboku defensywnym nie zostawiają miejsca Katowiczanom. Teraz zagranie przed bramkę Miarki. Blisko arbiter. Jarosz, bliski przyjęcia krążka jest Isaka, odwrócił się do Koponena. Lund. Mark Lund zostawił krążek Olsonowi. Mark Lund. Pon Michalski, Miarka! Ma... w której szczególnie dla Jastrzębian każdy punkt będzie miał znaczenie. Jakaś kontuzja, ale Marcin Kolusz na środku, Kolusz obok bramki Mareja. B pierwszy Urbanowicz na środek, Martiszka obok bramki Mareja. I Martiszkę. Jest Radosław Nalewajka, Marej odbija. Isaka. Isaka oszukał Kostka, Isaka do Hitka, ale świetnie Szpirko do Bagina ten przestrzelił, ale niedokładnie zagrał i Wanacki. Wanacki, Maciej Miarka. Marklund skorzystał, odegrał za bramkę. Marklund i Miarka! Maciej Miarka. Hitosato. Miarka z problemami. Monto do Wartinena. Mocny strzał broni Miarka. Przez moment było nieco luźniej na tafli. Kuk i Miarka. Macie. I w odpowiedzi Jastrzębianie. Kolusz! Marej broni. Świetnie tam szukał gdzieś. Hitosato spalony. Jasna sprawa. Delmas. Pasiut. Przed bramkę i gol! Pasiut! Sam Marklund przekierowuje krążek do bramki Jastrzębia. Pokonany Maciej Miarka. Leży na tafli golkiper Jastrzębia. trzydzieści trzy sekundy potrzebowali katowiczanie, żeby wykorzystać fakt, że Dominik Paś. Kolusz do Szpirki. Szpirko! Marej broni. Jeszcze niezamrożony krążek. Teraz Bagin. Uderzenie Bernhardsa. Mogło od razu na prawą stronę. Starzyński z powrotem do Pasia. Paś przymierzył. Obok słup Monto. Obandę. Isaka, uderzenie Miarka. Złamany kij. I Syrena kończy starcie. Wice, do zobaczenia, do usłyszenia.